Ja będę stał i się patrzył, czy ona nie znika. Ej, uśpiej ją! <laughs>
Nie.
Potem będzie leczenie z timberkami. Szkoda, że to jest 6 minut, a nie na przykład, nie wiem, 3 minuty.
Co ty za szybko.
Fuck you, scamo.
Ciekawe jakie kolorki będą, nie?
No.
I takie nagle walentynkowe tam siadają.
O kurde, no mi by mogło siadnąć, no. Gra by mi oddało, to gra by mi oddała za tamtego Reapera.
Jesteśmy sami na serwie.
Wow!
Tam ci typy. Ej, uważaj, uważaj, bo weź strzel w tego megalozaura.
O kuźwa!
Strzel w tego megalozaura.
Nie! Pół lopia.
Weź strzel w tego megalozaura. Bo jak nas złapie, to zabije.
Okej.
No na którym on jest level w ogóle? No ile 15. Wiesz.
Idę na spino.
Ile on ma HP? Ile on ma HP, ty?
Rockdrake'a będzie trzeba też zebrać trofeum. Ej, to weź od razu Rockdrake'a jakiegoś tutaj przywołać.
Nie, słuchaj, łatwiej będzie przeprowadzać rzeczy, jak będziemy mieć już zbyt dorosłe ripy.
Trochę racja.
Dać, bo ona będzie mogła cię, jak cię zapłodni drugi raz, to wezmę, ale nie wbiegnij przypadkiem w radiację, bo stracisz dziecko. Ej, ale gorzej, boję się bardziej kurwa tego, że
Aborcja. Agronex.
tam wchodzi R-Triplera, nie?
Aborcję idziemy zrobić.
No, ale tam wchodzi R-Triplera i się tego bardzo boję, że ona może nam rozjebać trapa. No to będziemy widzieć damage chyba, nie?
Ej, no właśnie, ona może te pozwać. To poczekaj, przyciągnę ją kuszą.
Nie, nie strzelaj, nie strzelaj na razie.
A, bo ona się jeszcze sfokusuje na Behemota i go rozwali.
A. Czekaj, bo ona się trochę podleczyła, to ją pobiję trochę.
Nie bij!
Biję ją.
Nie bij, kurwa, jej. A jak ona cię zapłodniła, jak ty nie miałeś pokazanego, że jesteś zapłodniony?
Mam pokazane.
Ona cię puściła.
Już miałem 1,5 minuty rodzę. Nie, nie puściła mnie raz. Raz mnie do końca zapomniała.
Chłopie, pozostały mi dwie pełne tarcze i depresja. <laughs>
Tak, mi zostało jeszcze... A, jedna tarcza mi została.
Jest 19:24. 8 minut, znaczy 10 minut zatuję na jednego, żeby się wykluł i to. Czyli ja...
10, no załóżmy może 20.
Ej, bo jest tam blisko Rockdrake, tam po lewej. No jakbyś skoczył hazmatem i byś go wziął tam. O.
Ale ja za minutę rodzę. Jak blisko go nie ma.
No tutaj! Ślepoto. Ślepotka Marysia. In my tribe. Zniknął.
Tam jest daleko, weź go nie bij, bo ja za 40 sekund rodzę. No nie strzelaj, no kurwa, ile mam ci powtarzać?
Strzelam sobie dla beki. Nie, bo za chwilę ci Reaper Queen.
Jak trafisz, jak mój Reaper zginie, to zajebie cię. Się więcej nie zapładnię.
Czemu miałby zginąć? Przecież on i tak będzie w klatce. Ja wezmę spina i rozwalę tego Rockdrake'a.
Ja za 10 sekund rodzę, więc zamykam się i żrę feromon.
Ja za minutę... Jo, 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 siemanko.
No weź debil, 7 sekund!
<laughs> Z tej strony Medoza 1, 1.
No kurwa weź przez te 3, 2, 1 mam!
Okej, otwieram.
Ej, nie gadaj, że walentynkowe!
Pokaż.
Czekaj, bo nie mogę go claimnąć. Nie, jak on dorośnie, bo teraz ten. Bo teraz ma te boki jakby, cały jest jakiś czarny i boki ma trochę ten. Zobaczymy, jak dorośnie.
Ja mam minutę, to już jem.
Ej, prawie 200 level, ty.
Bo i tak na 300 sekund mam. Ej, tylko że to 300 sekund to szybciej mija niż minuta. Ej, co jest?
Nie, to się tak wydaje.
Nie, serio. Serio, bo minęło już 20 sekund w tym po lewej i 15 sekund w tym po prawej. You smell like a baka.
Lubisz głupich.
Beautiful. <laughs> Ty,
Oh my god, beautiful.
ej, a ty w ogóle widziałeś filmik, pod którym cię oznaczyłem?
Beautiful. Ale na TikToku mnie praktycznie dzisiaj nie było, więc.
Ale to ja ci już dawno, kilka dni temu oznaczyłem, bo było, że oznacz osobę i to był loleczek.
To był w 100% luleczek. I jakiś chłop polubił ten komentarz.
O, może to kurwa Wiktor, albo ktoś Fade.
O Boże. Urodziłem małego szkraba. Weź tego Rockdrake'a, bo go zabiję.
No kurwa mać. Sorry, ale próbowałem obijać się Reaper i się odjeb ode mnie.
Zabiję tego Rockdrake'a.
Se będziesz wracał na piechotę i chuj ci w dupę.
No i idę się zapodniać, siema.
Martuj się na mnie szmata.
Chodź tu.
Spierdalaj teraz ja.
Ale ty nawet się szybciej zapodniłeś ode mnie, ja miałem mieć pierwszy.
Spierdalaj.
Pa.
Ile razy chcemy się zapodnić?
No i teraz się arguję właśnie, bo mam muzyczkę. Tak, no i tak się zrobi.
Tak się to robi, że spierdala od ciebie, dobry plan.
Halo. Halo, you do... A, bo ja śmierdzę tym. Ona mnie pewnie przez to nie może wziąć.
A właśnie, oboje śmierdzimy tym gównem, nie?
No właśnie.
Co to za kolory? A, takie zwykłe.
Wyciągaj. Ej, to chyba nie jest walentynkowy. Nie, to jest zwykły chyba.
A, zwykłe.
Smell like a baka. Uns, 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 uns. Uns, uns, uns. Uns, uns. Pokaż teraz go. Zwykły.
Gdzie ten cel? Czekaj, behavior.
12, 13 KHP, 300 mili, okej.
Disable wandering.
Ale mega dużo staminy.
Co jest? Dlaczego on się rusza?
Enable Wonder, nie włączyć mu wanderingu.
A, dobra, spoko. Czekaj, pasywa mu dam od razu.
Jezu, to ja nawet wiem. Nie, nie wierzę. Insane.
Nie, spoko, ale tam. Ty, ale żeby ona nie zniknęła, nie? Musi być wyrenderowana, nie?
Ta. To bądź przy niej, bo i tak śmierdzisz.
Ty też śmierdzisz, o kurwa. Zniknął jej.
Ej, bo mi Reaper chce wyjść. Albo nie.
To nie pozwalaj.
Chodź, Reaperze. Stara idzie z mlekiem. <laughs>
Wiesz, jak mi się nocek nie chce robić, jak nie mam z kim.
Domyśliłem się.
Dlaczego ty w ferie nie możesz robić nocek?
Ja od razu chłopie. Disable Wandering. To od razu trzeba.
Dlaczego ty nocek nie możesz robić? Bo gry są agresywne.
Nie wiem.
Znaczy ja wzbudzają agresji.
Jezu, mój Reaper to jest takie gówno w porównaniu do twojego.
Co tak, co nie tak weszło?
Mniej HP, o 200 więcej staminy i o 28% mili mniej. Dobra, ja mam ZW.
Tak.
I smelki. Co? Andrzej? Nie, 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 chłopie. Jest lepsza nazwa niż Andrzej.
No spierdalaj od mojej nazwy.
Ale to jest odmiana Andrzeja.
Pierdolnij na swojego nazwy.
Jędruś.
Tylko nazwij tak swojego, odpierdol się od mojego Andrzeja.
Mam laga przez twojego Andrzeja. No i co ty chcesz?
Tak jest, tak.
Cooked fish meat.
<laughs>
Ej, a tutaj nie ma z w ogóle? Czy mi nie pokazuje?
Kraju Sickness tu nie ma. To jest PvE. Na PvP jest tylko Kraju Sickness.
Kudeliu, masz szczęście. Jakie masz stat? Okej. Ja się cieszę. Idę się zapodnić. A.
Drugie dziecko, dzięki.
Jak ja mam szczęście do tych Reaperów.
A masz po mordzie. A masz po mordzie.
Stój tam przy niej i da się wykryć.
I teraz jest ten moment, kiedy uciekasz.
Bo jak zniknie mi to...
Reaper Queen, halo! W scenariuszu było!
Aha! Czekaj, zabiłem jednego glowbaga i mi kurwa nie wskoczyło plus 75, tylko plus 14 mi wskoczyło, tak?
No bo to był jakiś jebany glowback.
Dobrze. Co jest? Aha, dobra, bo nie może zapładnieć, spoko. Zjadła ciało. Zapładniej się.
No, ona nie ma ponad ja się
Obiłem ją już.
I mi zbiła tarczę. Ginę od niej.
Wystarczy, że się da. O kurwa, jakie moje... Patrz na staty mojego po imprincie. 65k prawie, 64 i 600 mili. Ej, zjadła twoje ciało, ja pierdolę.
Ja pierdolę, ja miałem tam wszystkie kriopory.
Ale ona nie wzięła twoich itemów, tylko ciało zjadła, gdzie będę musiał ją bić trochę.
To w co moja dostała? W co mój Reaper King dostał imprinta, jeżeli twój ma... Nie no, a twój ma 300 mili, co ty gadasz?
Mój Andrzej ma przecież tego.
Nie no, ty chyba na Bydgoszczy mieszkasz.
Obczaj tej staty Andrzeja, nie swojego.
No! Pisze mi 302.2 mili damage, ty naprawdę jesteś z Bydgoszczy.
Nie, no to patrz kurwa na to.
No, pokaż.
596,2%. Debilu.
Jesteś upośledzony jakiś. Co, mam ci screena wysłać?
Dobra, bo twój kurwa ma takie słabe. No to wyślij screena, no. Dawaj.
Dobra. Nie to. Zły przycisk. Robię ci screena statystyk.
Słyszałem. Gdzie masz niby 580 ileś mili?
Patrzę.
Chyba w piździe. Głęboko zakopane.
Pisze, że rozpocząłeś czat głosowy, czekaj. Wczytało się.
O, Rockdrake jest mega blisko.
Co? Ej, to mnie, ej, ty kurwa, to mnie, daj! A dlaczego masz live'a?
No bo chciałem zobaczyć, ile mi minut brakuje. Ej, ej, bo Rockdrake mnie atakuje, bo nie będzie mieć trofeum ze skubańca.
To weź na tego.
No, wchodzę.
Ej, no bez kitu.
Ale powoli go bij. Ma mało. Bierz. Mów, kiedy weźmiesz.
Jest. Ty tobie piszę tak, ja ci myślę, co ja mam tego.
To myśli.
Co mi pokazuje? Tylko obiję ją.
To w takim razie źle, to by w takim razie źle pokazuje. Bo mój też by musiał coś...
Tobie chyba źle pokazuje, u mnie normalnie to pokazuje.
A mój ile ma niby? Bo mój też by dostał coś w mili w takim razie.
No co jest z tą królową? O, już może, dobra, nieważne. Podnieś się.
Podchodzę do niej. Zjedz mnie jeszcze. Mam tarczę jakąkolwiek?
To ja ci wyślę, kurwa, ten.
Nie mam. Dobra, jalla no.
Ja ci wyślę statystyki Andrzeja.
To mi pewnie źle pokazuje, bo nie może być taki imprint.
Tobie źle pokazuje. Ty pierdolisz.
Co ty w ogóle pierdolisz?
Masz.
O nie, teraz uderzę. No! Cooldown jest na łóżko!
Czekaj, ja ci szybko podniosę łóżko, bo <laughs> mam 50 sekund do urodzenia.
Już?
Ta.
Czekaj.
Nie no, odwróciłbym się szybciej, bo było 10 sekund.
To trzeba było mówić. <laughs> Idź szybko po swoje ciało i zjedz swoje ciało, bo ona się dziwnie zachowuje.
Co mam zrobić?
Zjedz swoje ciało, bo ja nie mogę swojego ciała zjeść, ani dragować go.
No, ale mam je zjeść spino?
No chociażby spino czy czymśkolwiek. Ty, bo ja feromonki zjadłem! Dobra, 3, 2, 1.
Wleciała chyba to...
O, w ostatniej sekundzie.
No nie ma itemów spino moim. Bo tu... Są w torebce.
Nie, chodzi mi o to, żebyś po prostu zjadł ciało swoje, nie?
To jest...
A itemy wziął sobie stamtąd. Bo ona musiał ją znowu obijać.
No! Pod teksturami mnie złapało, no!
XD.
Teraz będzie gryzła. Nie gryź.
Ale odejdź tym spino, bo ma...
Nie gryź mnie. Tak ładnie proszę. O! Ale nie umie łapać! No i mnie ugryzła!
Macie?
Usypiam cię.
Nie usypiaj jej, ty upośledzona istoto!
Reaper Queen jebana jest upośledzona, kurwa, nie chce mi się grać.
No to nie graj, ja sobie zrobię wpis Reaper.
Po co postawiłeś 14 tysięcy łóżek?
No bo tak.
Ja zostawiłem specjalnie w bazie jedno łóżko, tylko po to, by potem podnosić jedno, a nie, że musisz 14 łóżek podnosić.
Chociaż swoje ciało udało mi się przesunąć. Tutaj twoje ciało leży. Tutaj, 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 tutaj.
Idę.
Może przeniosłem je, żeby nie zjadła i tak.
Nie no, jeżeli ty teraz... Weź, jeżeli tobie zejdzie ten feromon Reapera i kolejny Reaper będzie twój, to ja wychodzę.
<laughs> Rób co chcesz. Będę walczył kolejnego słodziaka.
Spoko, a ja wychodzę, a ja wyjdę przez to na 3 dni.
To możesz sobie myśleć. Ja cię to nie trzymam.
Pod teksturami mnie łapiesz!
To czemu byłeś kurwa? To kurwa nie możesz jakby
Tu ona stoi pod teksturami, no.
niżej niż jej nogi nie możesz ten być.
Spoko, tylko że jak ja podejdę, to mnie ugryzie. 100%, patrz. Podchodzę i mnie gryzie. Pa. Ugryzie mnie za chwilę.
Będę stał w bezruchu, nawet nie będę skakał. Bo jeszcze tak skoczę, że mi ucieknie z tego. Helikopter, helikopter. Ja muszę jej hita dać. O, daj mi hita za zero, ale przez to mnie zabije. O! I teraz będzie łapała. Będzie łapała, ale jest...
Nie możesz. Musisz podskoczyć też, bo cię nie złapie.
No podskoczyłem! Suka jebana.
Ale czasem kurwa ludzie mylą się, jeżeli ona chce puścić swoje kolce z ogona, jest w kochaniu sobie kurwa ludzie ten. Bo ona wtedy tak obniża pysk, jak rzuca tymi kolcami. I ludzie właśnie się ten. I widzę, że ty też się właśnie pomyliłeś.
Właśnie nie, bo ona brała, jakbyś nie wiedział. Jak ona dawała kolce, to nic nie robiłem nawet. Muszę stać od lewej strony jej pysk, znaczy... O, no. Możesz nie uciekać, Halina?
A, przy okazji sobie tam papilon.
Halina! Nie no, bo Agronex mi za chwilę weźmie to dziecko. No kuźwa mać,
Spokojnie, masz jeszcze 30 sekund.
No chłopie, ona jest no nie chcę mi się. Jeszcze mi daje hita, to prawie że całą HP.
Nie, pła!
Nie. O!
O, podskocz, podskocz, podskocz!
No podskoczyłem!
Nie, kurwa, nie wierzę! A ile ty masz HP ten? Ogólnie. O, podskocz, podskocz, podskocz! No nie, no kurwa, na filarze!
Podskoczyłem!
Na filarze stałeś!
Idź stąd, Agronex, idź stąd! Nie, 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 nie. Jeszcze cooldown mam.
Imprintuję ser Reapera i już ci podniosę tam łóżko.
Jak teraz mi zabierzesz tego Reapera, to ja już nie gram PvE.
No to rób co chcesz, ja cię nie trzymam. Czekaj, patrzę, które łóżko ma cooldown.
Ja pierdolę.
O, miałem to łóżko. Spokojnie. Masz.
Ale kuźwa, nie to podniosłem.
No kurwa.
O, dobrze podniosłeś. O lol.
No to mówiłem, że dobrze.
Nawet się do niej nie zbliżaj.
A jaki słaby imprint. W co mu weszło? Nawet nie wiem co.
Co weszło?
Kapsa chyba tylko. Kapsa chyba tylko.
Ogonem mnie pierdzielnęła.
Ona nie może zapładnieć, jakbyś chciał wiedzieć.
Ha, pomyliłem se teraz.
Albo zjadła twoje ciało, albo się nie znam.
Ja mam EQ, ja mam wszystkie itemy w EQ.
Zjadła twoje ciało.
Odsuń się.
Ale zjadła twoje ciało, bo cię podleczyła.
Aha. Nie wiem, ja mam... Chłopie, przecież tu Andrzej ma 300 mili.
Słuchaj, jak ja się tak triggerowałem tą Reaper Queen, dlaczego ona się tak leczy, nie? Bo ja takie kurwa patrzę, ciała moje zjada, nie? No i widzę, że ta technika też się kurwa ten sprawdza na operacji.
Ja będę pewnie... Jak się jej nie uda, to ja będę pewnie o 20 leciał sobie oglądać. I mam wyrąbany już z tą Reaper Queen. Chociaż jednego Reapera mam.
To jeżeli chcesz ten, to mogę ja się chyba zapładnić, jak już ty nie chcesz.
Nie, ostatnią szansę jej daję.
To jak to w 20 będziesz leciał, no to ja będę zapładniał po później w starości. Może już chyba, czy nie? Pytaj się, czy jutro zostanie twoją walentynką.
Co?
Pytaj się tej królowej, czy zostanie twoją walentynką jutro.
No jak da się zapłodnić, to spytam się jej.
Dobra, może. <laughs> Podpierdol agronek gotowy, chip włączony.
O!
<laughs> Agronek złodziej, chip włączony. Nie.